Ponieważ nacjonaliści tak dużo mówią o narodzie, o patriotyzmie i tak dalej, to przyjęło się uważać, że no to jest jakby oczywiste, że nacjonalista jest patriotą, być może jest to człowiek, który troszkę przesadza nawet z tym patriotyzmem. Otóż nie. Nacjonalista nie może być patriotą. Zaraz wam pokażę dlaczego. Otóż nacjonalista jest przeciwieństwem patrioty, ponieważ patriota to jest człowiek, który działa na dobro swojego państwa. To przede wszystkim musi rozpoznać, jakie są słabe i silne strony tego państwa i tak dalej. I teraz ktoś powie, no tak, ale myśli nowoczesne. Wiecie, właśnie <clears throat> pisząc myśli nowoczesnego Polaka, Dmowski nie pisał jak nacjonalista. W tym momencie nie był specjalnie nacjonalistą, w tym momencie był patriotą. Mówił o tym, że trzeba się organizować, trzeba tworzyć zaufanie, współpracę społeczną, tak jak u Niemców i u Brytyjczyków i tak dalej. Więc to był moment, kiedy Dmowski myślał jak patriota. Nawet jeżeli był nacjonalistą, to myślał jak patriota. To, z czym my mamy obecnie do czynienia, to nie jest dmowszczyzna. To by było super, ale nie. Nawet Ziemkiewicz nie jest dmowszczakiem. Niestety nie jest. Dmowski kazałby wzorować się na Zachodzie, kazałby wzorować się na różnych rozwiązaniach społecznych. Ziemkiewicz uważa, że z Zachodu nic dobrego do nas nie przychodzi. Ziemkiewicz nie jest endekiem. Ziemkiewicz jest sarmatą, jest neosarmatą, neojagiellońskim Wielga Bolzga. To jest kompletnie, to są ci ludzie, których Dmowski zwalczał. I ja wiem, że Ziemkiewiczowi się może wydawać, że on kontynuuje myśl Dmowskiego, ale na pewno nie kontynuuje ducha Dmowskiego. Natomiast abstrahując od tego, zobaczcie, nacjonalista ma taką tendencję do etnicznego pojmowania spraw, do rasizmu, krótko mówiąc. Może to być bardzo delikatny rasizm, ale jednak na przykład jakieś takie przekonanie, że Włosi są leniwi, oni są leniwi, mają więcej słońca, my jesteśmy tu na północy dzielni, bardziej zorganizowani, pracowici i tak dalej i przegonimy ich. Tak? A kto produkuje samochody? Włosi czy my? A może to nasza dzielność wynika z tego, że tutaj nie można dupska wygrzać i dlatego jesteśmy dzielni, bo nie mamy wiele do stracenia. Taki Rosjanin, no taki Rosjanin to niech sobie będzie dzielny, jego życie i tak jest koszmarem. Natomiast Włoch nie chce oddać swojej dolce vita, klimatu i tak dalej, nie? Za jakąś głupią sprawę, bo się po prostu ceni życie, bo jego życie jest przyjemne w dobrym klimacie. No ale nie chodzi tylko o klimat, chodzi o inne zjawiska też. No i teraz mamy Czyli całe to gadanie, że Włosi to tylko jakieś tam, co tam te romańskie, no te romańskie kiedyś rządziły światem, no przynajmniej Europą, kiedy te germańskie i te słowiańskie siedziały w dżunglach, tak, w puszczy. No więc trochę szacunku. A poza tym jest niesamowite, że można gadać o kulturze łacińskiej, że Polska to jakaś kultura łacińska, a jednocześnie gardzić tak naprawdę ludami łacińskimi, czyli romańskimi. No ale wszystko jest możliwe. Nacjonaliści wszystko zrobią, że tylko wielka Bolzga. Zobaczcie, jakie to jest dziwne, jakieś takie przekonanie, że co, że Słowianie to jakiś lud lepszy, no to gdzie te efekty? Gdzie te efekty? No nie za bardzo są efekty. No ale dobra, można by coś tam znaleźć, ale trzeba długo szukać. Natomiast zobaczcie, jeżeli jest jakaś trudna sprawa i ktoś mówi, ty patrz, w Szwecji, Francji, Hiszpanii, to coś jest też i ono działa lepiej. Podpatrzmy jak tam. Nie, wielka Bolzga, odpowiada nacjonalista. Nie będziemy się obracać na podłe narody i tak dalej. My sami wiemy, co dobre. No i koniec, jaki jest koniec tego? Nie wprowadzamy tego usprawnienia, wskutek czego w Polsce jest gorzej niż w tych krajach, którymi nacjonalista gardzi. Może chciał dobrze, ale efekt jest zły. Efekt jest niekorzystny dla jego państwa. Nacjonalizm powoduje brak chęci do reform, brak chęci do nauki, brak rozwoju ojczyzny. Bo tu nie chodzi o to, że zagranica ma zawsze rację, a my nie. Czasem się zdarza, że tak, ale że jest odwrotnie, ale to się zdarza rzadziej, ponieważ zagranica to jest 170, 180, 190 krajów, a Polska to tylko jeden kraj. Jest niemożliwe, żebyśmy wszystko wiedzieli, jak zrobić najlepiej, więc trzeba się uczyć od innych krajów. I nacjonalista to blokuje tą możliwość. Więc ponieważ blokuje tą możliwość uczenia się od innych krajów albo na błędach innych krajów, ponieważ nie chce w ogóle nic wiedzieć o innych krajach albo uważa, że to jest nieistotne, co tam się o nich mówi, a widzimy to, bo nacjonalista ma takie, na przykład tutaj pomyliłeś dywizję świętokrzyską z dywizją bieszczadzką, oj ty niedobry, niedobry, ale tam czy Francja nam pomogła w 39 czy nie, wszystko jedno i tak ślimaki jedzą. Wszystko jedno, rozumiecie, o swoim to dosłownie aptekarską tą, a linijeczką, a o obcych narodach to wszystko jedno, to i tak tchórze na przykład, albo amerykańskie grubasy, albo coś w tym stylu. Nie? No to jest całkowicie zablokowane ulepszanie narodu i w ten sposób nacjonalista jest antypatriotą. Czy To jest, więc patrioci to jedno, a nacjonaliści to drugie. Oczywiście są internacjonalni lewicowcy, którzy mają gdzieś Polskę, ale takich ludzi jest bardzo mało. Natomiast największa liczba antypatriotów to się kłębi właśnie u nacjonalistów. Natomiast jest jeszcze, czyli to raczej kosmopolita będzie bardziej patriotą często niż nacjonalista. Natomiast czy katolik może być patriotą? Na pewno może być patriotą. Tutaj was zdziwię, bo pewnie myśleliście, że powiem, że nie. Katolik może być patriotą, ale nie może być zbyt dobrym katolikiem, bo jak jest zbyt dobrym katolikiem, ma konflikt lojalnościowy. I nie chodzi tutaj o to nawet, że papież jest jakiś tam niefajny czy coś i coś, albo że państwo, że Watykan się zachowuje jak państwo. Tylko chodzi w ogóle o to, że Watykan, to co Watykan robi, to on musi zawsze patrzeć na całość tego miliarda katolików, tak? Czyli na te wszystkie państwa, które płacą dziesięcinę, na te państwa, gdzie katolicyzm jest ważny albo jest większością. Więc pokładanie nadziei w Kościele katolickim jest po prostu głupie z perspektywy narodowca, z perspektywy patrioty też, ponieważ oni mają własne biznesa do załatwienia i tyle. Niekoniecznie sprzeczne z polskością czy jakimkolwiek inną skością, ale jest to problem. Z protestantyzmem takiego problemu nie ma, ponieważ protestantyzm najczęściej się dostosowuje swoimi strukturami do państwa, w którym jest. Więc i to, co ja tutaj mówię, to nie jest, to jest oczywista oczywistość, cytując klasyka, a nie żaden napad na takie rzeczy, nie? Także tak to po prostu wygląda. Tak powinien powstać Kościół Narodowy. Powinien powstać Kościół Narodowy. I my, liberałowie, znaczy ja nie, bo jestem ateistą, ale ci, którzy wierzą, powinni w nim uczestniczyć. Tak to wygląda. Także quod erat demonstrandum. Tak, co było do udowodnienia? Nie da się być nacjonalistą i patriotą jednocześnie, ponieważ nacjonalista i sposób, w jaki on myśli o rzeczywistości, wyklucza wszelkie działanie dla dobra ojczyzny. Natomiast katolik może być patriotą, ale jest pewna trudność, bo i teraz zobaczcie, jeżeli ktoś na przykład kocha Hiszpanię, to nie implikuje to żadnego konfliktu z Polską, dlatego że no to niech sobie kocha, tak? Konfliktów hiszpańsko-polskich jest strasznie mało. Gorzej jak ktoś kocha Niemcy albo Rosję, wtedy może być jakiś problem, ale z Kościołem to jest murowany, z Watykanem to jest murowany problem, że się pokaże. Czyli ten, kto jest letnim katolikiem, nie najlepszym katolikiem, może być świetnym patriotą. Gorzej jak ktoś chce być naprawdę takim katolikiem na 100%, to wtedy jest prawie zerowa szansa, że będzie patriotą. Także słuchajcie, Odwojujmy patriotyzm z rąk tych, którzy sobie go przywłaszczyli, bo nacjonaliści nie są patriotami, etnocentryści nie są patriotami. Nie, to nie chodzi tylko o to, że nie docenią Tuwima, bo Żyd, albo Chopina, bo pół Francuz. Tutaj chodzi o to, że oni, sposób ich podejścia do innych obcych krajów jest tak lekceważący i tak mało się o nich dowiadują, że jest niemożliwe korzystać z dorobku po prostu mądrości ludzkości dla rozwoju ojczyzny. Tak to po prostu wygląda.